Jest królewna Szochitl. Królewna chyba śpi. Musimy jej założyć pierścień, zanim się obudzi.
Tylko że ona jest wielka. Jak my się do niej wdrapiemy?
Doro, zróbmy katapultę z tej czarki i łyżki.
Good idea, Naya.
Wdrapujemy się na ten stół. No już!
Nie budź królewny. Chcemy wspiąć się na stół i uda się. Nie budź królewny.
Zróbmy katapultę, by pierścień oddać jej.
Nie budź królewny.
Ci, ci, cicho, niech nam śpi.
Nie budź królewny. Nim odzyska pierścień słodkie, niech ma sny.
Bo nie jest tak, że Mikr chce być do roboty, więc pierścień oddajmy, póki śpi. Come on, come on, let's go, let's go, wow, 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 wow!
Hey, watch out, Pablo! Nie budź królewny.
To teraz pierścień mogę wziąć.
Nie budź królewny.
Nie budź, żeby...
Żeby, by zaklęcie zdjąć. Nie budź królewny. By zaklęcie zdjąć. Katapulta już gotowa.
Teraz musisz nam pomóc, myszko.
Teraz tylko jej wsuniemy pierścień.
Zaraz, zaraz, ja też go wsunę.
Czarownik!
Wow! Co tu się dzieje?
Wasza wysokość, te złodziejaszki ukradły twój pierścień.
Wcale nie, królewno, to czarownik go ukradł.
Mój nadworny czarownik? To niemożliwe. Straże was zaraz wyprowadzą. Straże!
Myszko, zabierz pierścień i biegnij z nim do chatki czarownika. Już się robi.
Aj! To mysz! Mój pierścień! Pierścień! Ta mysz go zabrała!
Biegnij, myszko!
Łapać tę mysz!
Come on!
Doro, dokąd my biegniemy?
Do chatki czarownika, żeby królewna zobaczyła wszystkie skarby, które ukradł.
Tam jest mój pierścień. Wpuść nas, czarowniku.
E, tylko że ja nie zdążyłem tam posprzątać. <laughs>
Jeju, patrzcie, ile skarbów!
Wow!
Czarowniku, a jednak to ty mi ukradłeś pierścień i królewskie skarby też. Straże, wyprowadźcie jego i tego kota. Dziękuję wam za ten pierścień. On bardzo wiele dla mnie znaczy. Thank you, thanks a lot.
You're welcome, princess.
Za zwrócenie pierścienia należą wam się złote medale. A ten medal będzie dla was. Schylcie głowy.
I like it!
Ten medal jest super!
Thank you.
Wasza wysokość, myszka też nam pomogła zwrócić pierścień.
To będzie moim nadwornym zwierzątkiem.
Naprawdę? Będę? Zawsze o tym marzyłam.
Doro, już musimy wracać do szkoły.
O, królewno, na nas już pora.
Jest! Mam czytać dzieciom, ale nie będę czytał. Teraz mam im co opowiadać.